Bajarka opowiada. Dwaj sąsiedzi. Wybrał się Maciej w odwiedziny do sąsiada Grzegorza. Niedaleko chaty spotkał jego chłopaka. Co robi twój tata, Józinku? Pyta go. Właśnie zabierał się do jedzenia, ale jak was zobaczył za gumnem, to wstał od stołu i nie zjadł. Dlaczegóż to? A, bo tata powiedział, że wy byście za dużo nam zjedli, więc matka musiała wszystko ze stołu pochować. A gdzie schowała, Józinku? Gęś na piec, ser do komina, kiełbasy z kapustą do piekarnika, pierogi do dzieży, a dwa dzbany z piwem pod ławę. Maciej więcej nie pytał. <laughs> Roześmiał się i po chwili wchodził już przez próg do chaty Grzegorza. Witajcie, sąsiedzie, pozdrowił go Grzegorz. Jaka szkoda, żeście nie przyszli trochę wcześniej, bylibyście zjedli z nami, a teraz nic nie zostało i nie mamy czym was poczęstować. Nie mogłem przyjść wcześniej, kochany sąsiedzie, bo mi się coś takiego przytrafiło, czegom się wcale nie spodziewał. A co takiego? Powiadajcież. Zabiłem, wiecie, węża. A ten wąż miał głowę taką ogromną, jak ten ser, co wisi tu w kominie. I taki był tłusty, jak gęś, co leży na waszym piecu. A mięsko to miał takie bieluchne, jak pierogi w tamtej dzieży. A żebyście widzieli, jaki był długi, o jak te kiełbasy ułożone w krąg na kapuście, o tam, w piekarniku. Dobrze to Maciej wytłumaczył. Grzegorz zawstydził się, że był taki niegościnny. Jego żona musiała postawić z powrotem na stole jadło i napitek. I teraz częstowali gościa oboje.